Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest poniedziałek, 22 kwietnia. Dziś wspomnienie świętych Sotera i Kajusa, papieży i męczenników, święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niemcy. W minionym tygodniu przewodniczący Konferencji Episkopatu Niemiec i ordynariusz diecezji Limburga, liberalny i postępowy biskup Georg Bätzing, wziął udział w inauguracji tzw. Ekumenicznego Tygodnia Życia, organizowanego wspólnie przez katolików i ewangelików. Wydarzenie odbyło się w miejscowości Rüdesheim w landzie Hesji. Miało ono na celu afirmowanie ochrony życia, ale także opieki nad osobami chorymi i niepełnosprawnymi. Niemiecki hierarcha w jednej ze swoich wypowiedzi odniósł się do planów niemieckiego rządu, który zmierza do liberalizacji prawa aborcyjnego i depenalizacji dzieciobójstwa. Choć wypowiedzi biskupa Bätzinga przeważnie są skandaliczne, ultraliberalne i modernistyczne, tym razem niemiecki duchowny stanął na wysokości zadania i jednoznacznie potępił rządowy projekt. Biskup powiedział: każde życie ma wartość. Społeczeństwo nie może nikogo selekcjonować ani dyskryminować. Dlatego jesteśmy zaangażowani w ochronę życia wszystkich. Francja i Watykan. Watykan wyraził jednoznaczną krytykę wobec niedawnego wyroku francuskiego sądu karnego, który skazał na karę grzywny jednego z kardynałów. Skazanym duchownym jest były ordynariusz archidiecezji Quebecu w Kanadzie, który bezprawnie usunął ze zgromadzenia zakonnego w Lorient tradycjonalistyczną dominikańską zakonnicę. Poza kardynałem na karę grzywny i wypłatę zakonnicy odszkodowania skazano także innych kościelnych urzędników wizytujących zgromadzenie dominikanek. Mamy tu do czynienia z dość paradoksalną sytuacją, w której sąd laickiej republiki stanął po stronie tradycjonalistycznego zakonu, przeciw któremu działa Stolica Apostolska. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych, dawka. Dziś obchodzimy wspomnienie świętych Sotera i Kajusa, papieży i męczenników. Żyli oni w II i III wieku po Chrystusie. Brewiarzowa pryma wspomina ich bardzo subtelnie, wspominając jedynie, za czyjego panowania śmierć poniósł papież Kajus. Święty Soter był 12. papieżem Kościoła katolickiego. Pochodził z południowo-włoskiej Kampanii. Za jego pontyfikatu, który rozpoczął się w roku 166, wybuchł na nowo spór pomiędzy Kościołem zachodnim a wschodnim, zażegnany wcześniej przez jego poprzednika, świętego Aniceta. Spór dotyczył terminu obchodu Wielkiej Nocy, który wyznaczono na pierwszą niedzielę po 14 dniu żydowskiego miesiąca Nisan.
Święty Soter zmarł śmiercią męczeńską w roku 174, jednak tradycja nie przekazuje nam żadnych dodatkowych informacji. Święty Kajus pochodził z Dalmacji i był dalekim krewnym cesarza Dioklecjana. Na papieski tron wstąpił w roku 283. Za jego panowania Kościół przyjął i ustalił porządek wszystkich święceń niższych, będących stopniami na drodze do kapłaństwa. Początkowo neutralny wobec chrześcijan Dioklecjan, postanowił jednak wszcząć krwawe prześladowania, w wyniku których Kajus poniósł męczeńską śmierć w roku 296. Birma. W Birmie w Azji doszło do próby zabójstwa katolickiego duchownego. Zdarzenie miało miejsce w piątek 12 kwietnia w mieście Moe Nin w stanie Kachin w diecezji Maitkina. Do znajdującego się tam kościoła pod wezwaniem świętego Patryka wtargnęła grupa mężczyzn, a następnie oddała 5 strzałów w kierunku odprawiającego mszę świętą księdza. Ciężko ranny kapłan został przetransportowany do szpitala. Poza nim ucierpiała także wierna słuchająca mszy. Sprawców, którzy przyjechali zamaskowani na motocyklach, nie udało się zidentyfikować. Motywy zamachowców również nie są do końca znane. W Birmie od wielu lat toczy się wewnętrzny konflikt, w którym ofiarami są także duchowni Kościoła katolickiego. To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta. Książka o wierze to jeden z najważniejszych punktów odniesienia w badaniach myśli świętego Tomasza. Trudno sobie wyobrazić, by komuś, kto nigdy nie miał kontaktu z twórczością świętego Tomasza, można było zaproponować na pierwszą lekturę cokolwiek innego niż właśnie traktat o wierze. W dziele pisarskim świętego Tomasza miejsce uprzywilejowane zajmują monumentalne wykłady wiary, w tym zwłaszcza summa teologiczna. Jednak święty Tomasz podejmował także próbę objaśnienia najważniejszych zagadnień chrześcijańskich w wersji o wiele krótszej. Na tej linii znajduje się streszczenie teologii, którego pierwszą część, jedyną ukończoną, znajdzie czytelnik właśnie w tym tomie. Czytelny jest podział tekstu na dwie części, odpowiadające dwóm prawdom stanowiącym samo serce wiary chrześcijańskiej, prawdzie o Trójcy Świętej i prawdzie o wcieleniu. Widoczne jest przy tym staranie autora o większą prostotę i przejrzystość niż w innych utworach przeznaczonych dla teologów. Na książkę o wierze, jak i na wszystkie inne książki wydawnictwa Dębogóra, przysługuje Ci, mój drogi słuchaczu, rabat w wysokości 15%, jeśli na etapie zakupu wpiszesz kod sprawki. Tym razem kod aktywny jest do wtorku, do północy.
Stany Zjednoczone. Jak poinformował nieoceniony konserwatywny portal LifeSite News, kolejna amerykańska diecezja ograniczyła odprawianie mszy świętej tradycyjnej. Tym razem chodzi o archidiecezję Baltimore w stanie Maryland. Decyzją ordynariusza arcybiskupa Williama Loriego od sierpnia msza trydencka na prawie diecezjalnym będzie odprawiana jedynie w jednym kościele w całej archidiecezji, w sanktuarium świętego Alfonsa Liguriego, w którym posługują księża Bractwa Kapłańskiego świętego Piotra. Decyzja ordynariusza została podyktowana naciskami Watykanu na, jak to ujęto, postępowanie zgodne z motu proprio Traditionis Custodes z roku 2021. I właśnie na ten dokument powołał się biskup, wyjaśniając powody swojej decyzji. Jest to o tyle zastanawiające, że w samym dokumencie teoretycznie pozostawia się biskupom wolną rękę. Spodziewanym następstwem decyzji arcybiskupa Loriego będzie wzrost liczby wiernych uczęszczających do znajdującej się w miejscowości Upper Marlboro kaplicy Bractwa Kapłańskiego świętego Piusa X. Ponownie Stany Zjednoczone. W minionym tygodniu w mieście Orlando w stanie Floryda odbyła się kilkutysięczna manifestacja zwolenników prawa do aborcji. Lewicowi działacze wspomagani przez Partię Demokratyczną domagają się przeprowadzenia przez stanowe władze referendum w sprawie wpisania do Konstytucji Florydy tzw. prawa do aborcji. Dzięki takiemu referendum aborcjoniści mogliby zmusić administrację konserwatywnego, katolickiego gubernatora Rona DeSantisa do przeprocedowania zgłaszanych przez nich aborcyjnych ustaw. Podobne manifestacje rozpoczęły się także w Arizonie, która niedawno przywróciła prawo niemal całkowicie zakazujące dzieciobójstwa. Na Florydzie po szóstym tygodniu życia dziecka aborcja możliwa jest jedynie w przypadku ciąży powstałej w wyniku czynu zabronionego lub zagrożenia zdrowia i życia matki. Z punktu widzenia ruchów aborcyjnych to prawo wyjątkowo restrykcyjne, natomiast w oczach prawdziwych proliferów i tak jest zbyt liberalne. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Katechizm według Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część druga. Człowiek wyszedł od Boga i powinien wrócić do Boga. Rozdział drugi. Szczegółowy opis powrotu człowieka do Boga. Kontynuacja punktu 30. Wady przeciwne religii. Przesądność, czary, niewiara, kuszenie Boga, krzywoprzysięstwo i świętokradztwo. Czy należy się przeciwstawiać tym formom laicyzmu? Nie ma większego obowiązku ponad ten, by przeciwstawiać się tym wszystkim formom laicyzmu i zwalczać je przy pomocy wszystkich dostępnych środków. Jakie są inne wady niewiary?
Są to kuszenie Boga, krzywoprzysięstwo, które jest skierowane przeciwko Bogu samemu i Jego świętemu imieniu, oraz świętokradztwo i symonia, skierowane przeciwko rzeczom świętym. Czym jest kuszenie Boga? Kuszenie Boga jest działaniem przeciwko cnocie religii, polegającym na braku szacunku dla Boga, objawiającym się poprzez zwracanie się o Jego interwencję po to tylko, by ukazał On swoją moc, albo też w warunkach zakładających żądanie takiej interwencji, w której ramach Bóg musiałby działać przeciwko sobie. Czy jest kuszeniem Boga liczenie na Jego specjalną pomoc w warunkach, gdy ktoś prosi o coś, choć jeszcze nie uczynił tego, co sam mógłby zrobić w danej sytuacji? Tak, jest to kuszeniem Boga i tego też powinniśmy z najwyższym staraniem unikać. Czym jest krzywoprzysięstwo? Krzywoprzysięstwo jest grzechem przeciwko cnocie religii, w którym wzywa się Boga na świadka w przypadku fałszu, albo gdy nie dotrzymuje się tak złożonej obietnicy. Czy jest grzechem związanym z krzywoprzysięstwem zwrócenie się do Boga przez wezwanie Jego świętego imienia w zwykłej sytuacji albo w sposób lekkomyślny? Tak, choć takie postępowanie nie jest w ścisłym sensie krzywoprzysięstwem. Jest to jednak pewnym brakiem szacunku wobec świętego imienia Boga, czego powinniśmy mocno starać się unikać. Czym jest świętokradztwo? Świętokradztwo jest pewnym pogwałceniem porządku w stosunku do osób, rzeczy lub miejsc, które otrzymały konsekrację lub w inny specjalny sposób zostały uświęcone ze względu na kult lub służbę Bogu. Czy świętokradztwo jest poważnym grzechem? Tak, świętokradztwo jest poważnym grzechem, gdyż zamach na rzeczy należące do Boga jest jakby uderzeniem w Niego samego, a Bóg przeznaczył za ten grzech także tu na ziemi surowe kary. Czym jest symonia? Od tego miejsca zaczniemy jutro. Polska, Litwa i Ukraina. W czwartek 11 kwietnia w Wilnie odbył się 9. szczyt Inicjatywy Trójmorza. W wydarzeniu wzięli udział m.in. prezydenci Polski, Czech, Litwy, Łotwy i Ukrainy. W trakcie jednego z wywiadów prezydenta Andrzeja Dudę zapytano, czy Polska zawrze z Ukrainą umowę, na mocy której nasz kraj zobowiązany będzie do przekazywania drugiej stronie stałego odsetka PKB na wsparcie wojskowe. Niestety ten skandaliczny pomysł, który niedawno zrealizowała Łotwa, nie został przez głowę polskiego państwa zdementowany. Wręcz przeciwnie, pan Andrzej Duda powiedział: Premier Tusk uzgodnił ze mną kwestię przystąpienia do porozumienia o wspieraniu Ukrainy, które podpisał nie tak dawno w Kijowie. Do tego porozumienia ma być zawarta umowa. Jestem przekonany, że po zakończeniu negocjacji rząd tę umowę zawrze. Ponownie Polska. W niedzielę 14 kwietnia na antenie telewizji Republika miało miejsce prowokacyjne i obrzydliwe zachowanie jednej z aborcyjnych aktywistek. Gośćmi jednego z programów publicystycznych byli poseł PiS pani Agnieszka Wojciechowska-van Heukelom, pani Joanna Senyszyn oraz pani Marta Czech z Konfederacji Korony Polskiej. Czwartym gościem była przedstawicielka tzw. aborcyjnego Dream Teamu, pani Natalia Broniarczyk. W pewnym momencie ta ostatnia stwierdziła: teraz zażyję mifepriston, żeby pokazać, że nie popełniam żadnego przestępstwa i dożyję do końca programu. Następnie aktywistka połknęła tabletkę i popiła wodą z logiem stacji telewizyjnej. Mifepriston jest środkiem stosowanym do aborcji farmakologicznej. W rozmowie z Gazetą Wyborczą aktywistka chwaliła się swoim happeningiem, mówiąc: tabletka, którą połknęłam, to mifepriston. Kiedy ją połykamy, progesteron przestaje karmić ciążę, dzięki czemu ona obumiera. To nie niesie za sobą żadnych skutków ubocznych. Panią Broniarczyk i wszystkich, których tylko się da, warto poinformować, że skutki uboczne zażycia tego środka są co najmniej dwa. Śmierć dziecka oraz grzech śmiertelny. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że 12 maja zostanie odprawiona kolejna msza święta tradycyjna. O Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów tej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święci Soterze i Kajusie, módlcie się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się. I bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.